Okna PVC czy aluminium?
PVC.
Aluminium.
PVC.
Drzwi z przeszkleniem czy pełne?
Pełne.
Pełne.
Z przeszkleniem.
Dom nowoczesny czy klasyczny?
Nowoczesne.
Nowoczesny.
Nowoczesny.
Rolety czy żaluzje fasadowe?
Rolety.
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 Otwierane tradycyjnie czy przesuwne?
Przesuwne.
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 Bezpieczeństwo czy design?
Bezpieczeństwo.
Bezpieczeństwo.
Design.
Dom w górach czy nad morzem?
W górach.
W górach.
W górach.
Pogoda w trakcie montażu. Deszcz czy upał?
Upał.
Deszcz.
Upał.
Barwy RAL czy okleina drewnopodobna?
Okleina drewnopodobna.
RAL.
Okleina.